Po zamknięciu szpitali psychiatrycznych, tuż po zamknięciu pojawiło się bardzo wiele problemów, zwłaszcza dla tych osób, które po latach powracały do domów i rodziny tych osób miały bardzo często duże problemy, również dlatego, że ta cała sieć, którą ja przed chwilą Państwu opisywałem, ona dopiero miała powstać, tak? Te wszystkie ośrodki zdrowia psychicznego, ośrodki dzienne i tak dalej. Rodziny mają na sobie ten ciężar opieki nad członkiem rodziny z zaburzeniami psychicznymi. Na początku były stowarzyszenia rodzin, które wręcz nie chciały tej ustawy, nie chciały zamknięcia, wręcz domagały się ponownego otwarcia tych zakładów psychiatrycznych. Teraz sytuacja zmieniła się. Rodziny, społeczeństwo jest dużo spokojniejsza w tym sensie, że wie, że istnieje pewna struktura konkretna, która opiekuje się osobami z zaburzeniami psychiatrycznymi. A druga rzecz niezwykle ważna to jest partycypacja. We Włoszech istnieje bardzo gęsta sieć zrzeszająca stowarzyszenia rodzin pacjentów oraz samych pacjentów i ich uczestniczenie, i oni uczestniczą w bardzo aktywny sposób we wszystkich zmianach. Czują się w ten sposób, że mają jakąś władzę nad tym, tak? A poza tym mają wrażenie, że ktoś ich słucha. W Toskanii co roku we Florencji organizujemy kongres z Wydziałem Zdrowia Regionalnym, gdzie te wszystkie stowarzyszenia właśnie spotykają się z regionalnym ministrem zdrowia, z różnymi przedstawicielami poszczególnych ośrodków i oni się domagają tam pewnych rzeczy, chcą się dowiedzieć, jak wydawane są pieniądze, dlaczego pewne decyzje nie są podejmowane, a dlaczego inne są podejmowane. Także to jest co roku taki moment konfrontacji, który jest niezwykle istotny. Oczywiście zawsze będzie krytyka, ale tak czy inaczej trzeba stawiać temu czoła, trzeba rozmawiać o tym po prostu. Od 78 roku trzeba było 20 lat, żeby rzeczywiście zamknięty został ostatni szpital psychiatryczny. Po prostu nikt już do nich nie trafiał, nie było nowych przyjęć. I te osoby, które miały takie bardzo chroniczny stan, tam przebywały, natomiast jakieś ostre stany nowe trafiały już do nowych miejsc. Muszę powiedzieć, że bardzo wiele z zakładów psychiatrycznych po zamknięciu przekształciły się w takie małe ośrodki zarządzane na miejscu, jakby lokalnie, a więc bardzo wielu z pacjentów nie musiało przechodzić tej traumy i opuszczać miejsca, gdzie żyli na przykład przez ostatnie dziesiątki lat. W Trieście na przykład tak to wyglądało, gdzie na przykład dom dyrektoru zakładu psychiatrycznego został przekształcony w taki ośrodek dla kobiet, właśnie mały opieki, a więc ta ocena stanu pacjenta jakby nie musiała być przeprowadzona, ponieważ dotyczyło to osób, które tam już przebywały od lat. Natomiast chodziło też o to, żeby stopniowo, no 20 lat, jak powiedziałem, trzeba było, żeby ich wszędzie tam umieścić.